Za nami żużlowy weekend. Dzisiejsze spotkanie wydaje się być bardziej zaciekłe niż wczorajsze. Jak oceniasz dzisiejszy mecz?
No w stu procentach. Ja wczoraj przeczuwałem, że dzisiaj będzie trudniej, no bo ta drużyna jest bardzo dobra. Tam myślę, że naprawdę jest smak to jechać i dzisiaj to pokazali na torze. No ale na szczęście sprostaliśmy temu i daliśmy radę te zawody, no można powiedzieć w lepszym lub gorszym stylu je wygrać. Myślę, że to na pewno dla nas też każdy jakieś wnioski z tego, z tych zawodów wyciągnie i będzie jeszcze lepiej za tydzień.
Dzisiaj zanotowałeś upadek. Jak się czujesz?
Nie, wszystko jest w porządku, gdzieś tam troszeczkę się zbiłem, ale to nie jest problem.
Przemek czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden. Dzisiaj bardziej zaciekłe spotkanie. Jak oceniasz dzisiejszy mecz?
No tak, cieszymy się, że wygraliśmy. Było trochę ciężej, można powiedzieć, niż wczoraj, bo wiadomo, wynik trochę bardziej yy, mniejsza różnica tego wyniku. No ale cieszymy się, że wygraliśmy. Trzy punkty lecą do nas, także jesteśmy zadowoleni.
Wydaje się, że na domowych e, meczach jest troszeczkę trudniej. E, z czego to wynika?
Myślę, że cały czas jeszcze uczymy się co i jak z tym torem, no nie? No bo cały czas próbujemy na treningach raz taki start, raz taki i cały czas się go jeszcze uczymy i dopasujemy cały czas. Myślę, że z biegiem czasu będzie tylko lepiej.